Cześć. Jeżeli Wam nie działa w Volvo V40 wycieraczki, bądź w jakimś innym samochodzie, na przykład, nie wiem, Volkswagen, też doskwierają go takie bolączki, że jedna wycieraczka chodzi, a druga po prostu stoi w miejscu, bądź jakaś nierówna praca, one się zacinają, jedna na drugą wchodzi, no też takie sytuacje dochodzą. To w dzisiejszej, że tak powiem, naprawie zobaczycie, o co tam dalej chodzi. Są takie jakby baryłki zrobione i takie wiaderka, które jakby wchodzą. To wiaderko jest plastikowe. Jeżeli ono się po prostu wytrze, to ta baryłeczka, która jest w tym wiaderku, po prostu wypada. Trzeba tam zamontować śrubkę, żeby po prostu to nie wypadało. Na boki to na pewno nie będzie uciekało, no bo cała obudowa to będzie trzymać. Także w dalszych etapach tego filmiku zobaczycie, jak to zrobić naprawdę tanim kosztem. Nie kupować na Allegro za 16 zł jakichś klipsów, nie wiem, klipsy to można sobie kupić do papieru, a nie do takich rzeczy. Bądź od razu kupować nowy mechanizm. Zobaczycie, że jednak da radę to zrobić, wystarczą chęci. Nie trzeba od razu wkładu finansowego w takie rzeczy. Wkład finansowy, jaki będzie nas opiewał, to jest, ja wiem, 30 groszy? No dobra, do złotówki max, ale to jest już max, max, max. No dobra, no to trzymajcie się i zapraszam do kolejnych filmików. Filmiki będą bardzo krótkie, no bo nie ma po prostu co tutaj przedłużać. Nie będę przy Was rozkręcał tego wszystkiego, męczył Was tym, bo wiadomo, nie wszystkie śrubki od razu idą, a nie zależy mi na tym, żeby tu jakiś film powstał nie wiadomo jaki. To ma być taki ala poradnik, jak zrobić tanim kosztem. Dobra, no to trzymajcie się i oglądajcie dalej.